Cześć wagoniku integracyjny. Przygotowałem dla Ciebie fitness niespodziankę. Poprosiłem wszystkich uczestników mojego fitness wyzwania, żeby pod hasłem Wspieramy wagonik integracyjny wykonali dzisiejsze wyzwanie. Jest to trzydzieści pięć przysiadów i pięćdziesiąt sekund deski. Zobaczcie, jak nam poszło.
Wyzwania fitness razem z Pawłem Palenik. Dzisiaj szczególny dzień. Ubrania na niebiesko i hasło na dzisiaj: Bytom wspiera wagonik integracyjny. Także dzieciaczki, rodzice, jesteśmy z Wami. Super robota, Paweł. Cieszę się, że mogliśmy z tym swoim wyzwaniem dołożyć cegiełkę do tego przedsięwzięcia. A dzisiaj mamy trzydzieści pięć przysiadów i pięćdziesiąt sekund deski. Ruszamy.
Cześć Wagonik! Pozdrawiamy Was cieplutko z całym wyzwaniem z Pawłem Palenikiem. Northampton wspiera wagonik integracyjny. Trzymajcie się cieplutko, wysyłam Wam dużo pozytywnej, antybakteryjnej um, miłości. Jeden wagonik, dwa wagoniki, trzy wagoniki.
Cześć wszystkim! W piątym dniu wyzwania Middelburg w Holandii wspiera wagonik integracyjny. Zaczynamy!
Northampton wspiera wagonik integracyjny. I dzisiaj mamy do zaliczenia trzydzieści pięć przysiadów i pięćdziesiąt sekund.
Cześć kochani, dzisiaj dzień numer pięć. My jesteśmy z Okehampton i Okehampton wspiera wagonik integracyjny. My dzisiaj zaczniemy od deski, bo będzie nam łatwiej.
Na żółto i na niebiesko, niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką. Więc
Cześć kochani, wspieramy wagonik integracyjny.
Mm.
Cześć! Piąty dzień wyzwania i mamy Londyn wspiera wagonik integracyjny.
Malowana twoją kredką.
Cześć. Bytom wspiera wagonik integracyjny. Zaczynamy.
Witam wszystkich serdecznie. Dołączam do akcji Wspieramy wagonik integracyjny.
Hampton wspiera wagonik integracyjny. A teraz ćwiczenia. Jeden.
Cześć wszystkim. Klęczana wspiera wagonik integracyjny. Ile? trzydzieści pięć? Tak.
Cześć wszystkim. Heinkenszand w Holandii wspiera wagonik integracyjny. Zaczynamy.
Trawy i drzewa są takie szare, barwę popiołu przybrały nieba. W ciszy tak smutno szepce zegarek o czasie, co mi go nie potrzeba. Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko.
Wspieram wagonik. pięćdziesiąt sekund deska. Jedziemy.
Hi, hi, witam Was z Bergen. Bergen w Norwegii. Yy, wspiera wagonik integracyjny. Hi.
Cześć wszystkim, piąty dzień wyzwania. Liverpool wspiera wagonik integracyjny.
Wszystkim dzień piąty naszego wyzwania. Kraków wspiera wagonik integracyjny.
Zamieniasz na pejzaże. Niebem się wlecze wyblakłe słońce, oświetla ludzkie wyblakłe twarze.
Cześć, dzisiaj piąty dzień wyzwania. Wspieramy wagonik, hasło, wspieramy wagonik integracyjny.
Brawo. Dobra, no to jedziemy. Miki wspierają wagoniki!
A ja dziś nietypowo w pociągu. Bergen w, w Norwegii wspiera wagonik integracyjny.
Więc chodź, pomaluj mi życie, niech świat mój się zarumieni. Niech mi zalśni w pełnym słońcu kolorami całej ziemi. Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką.
Cześć kochani. Wellingborough wspiera nasz kochany, cudowny wagonik integracyjny.
Siadasz przy stole, wyjmujesz farby
Witam wszystkich, piąty dzień wyzwania. Horyniec Zdrój wspiera wagonik integracyjny.
No i właśnie, zobaczcie, ja jestem z Northampton i mam taką karteczkę. Northampton wspiera wagonik integracyjny. I widzieliście dzisiaj mnóstwo takich karteczek i mnóstwo pozdrowień, bo chyba nie myśleliście, że ani ja, ani Paweł zostawi wagonik w tym e, trudnym czasie, mimo tego, że nie możemy się spotkać e, w kwietniu, e, w miesiącu poświęconym autyzmowi, e, e, gdzie powinniśmy się spotkać i tym bardziej, tak jak wspominając tamten rok, e, świętować na niebiesko. Dlatego niebieska czapka, niebieska koszulka, mam nawet niebieskie dla Was skarpetki na niebieskim moście. Nie wiem, czy się coś niebieskiego mogłabym znaleźć w Northampton. Słuchajcie, target na dzisiaj, to przy okazji zaliczę wyzwanie, które dedykuję Wam, mojej ukochanej grupie i dzieciom. E, to jest, szybko muszę wrócić pamięcią, jak mnie nie myli, to jest czterdzieści pięć, e, trzydzieści pięć przysiadów i pięćdziesiąt sekund deski. To się codziennie zmienia, nie mogę tego spamiętać. Dobra, kochani, dla wagonika integracyjnego, dla mojej grupy, dla moich dzieci, na niebiesko zaczynam. Czas start. Uh. trzydzieści pięć, tak? Raz, dwa.